Roczny plan wykonały zakłady przemysłu cukierniczego dwudziestego drugiego lipca, popularny Wedel. Łącznie produkcja będzie wyższa od zeszłorocznej o ponad dwanaście procent. To jednak wciąż zbyt mało w stosunku do potrzeb. A tymczasem dla załogi Wedla dwudziestego drugiego grudnia będzie ostatnim w tym roku dniem pracy.
Te dni zakład odpracował we wszystkie soboty listopada i grudnia. Stało się tak dlatego, że chcemy jak najwięcej produkcji wyprodukować przed świętami, aby dać je na półki w sklepach. A ta produkcja, która by była robiona po świętach, by szła ale do magazynu i dopiero po pierwszego stycznia do sklepów.
Wprawdzie plan został wykonany, ale do poziomu roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego brakuje prawie dziesięć procent. Dwie główne tego przyczyny to brak niektórych importowanych surowców i krótszy czas pracy, więcej wolnych sobót oraz brak chętnych do pracy na trzecią zmianę.